Mają obrażenia bardzo mocne. Cholera. Cholera. Spadówa. Jeszcze raz w tę beczuszkę i wywołam reakcję łańcuchową. A, bo tam do mnie napieprzają, tam się jeszcze biją. Oni chyba sobie nie zadają obrażeń. Strzelają do siebie, ale nic sobie nie robią. Patrzcie, jaką osłonę sobie zrobili. Z tych drzwi do cel. Dobra. Teraz muszę te działka zniszczyć. O, jedno już zniszczone jest, nie wiem dlaczego. Okej. Okay. Ładnie ich porozpierdalamy. Patrzcie, jak to jest piękne. Okej, możemy iść dalej. Dlaczego nie mogę tej zbroi wziąć? Przecież mam 91 zbroi, ona chyba 100 uzupełnia. Oj, nie wiem czemu. Dobra, idziemy. Na tym poziomie będzie fajna końcówka. Już niedługo, on nie jest zbyt długi. A masz ty spaślaku. O, słyszeliście ten wrzask? Chyba go nie słyszeliście. Ale jest... Takie właśnie też ma... Takie wrzaski nieraz słychać. W ogóle jak uciszy się muzyka i nie ma przeciwników, ta muzyka bitewna, która teraz leci, taka bardziej ostra, jak ona się uciszy, to są takie inne dźwięki się zaczynają odtwarzać, takie jakieś wrzaski, takie efekty dźwiękowe i nieraz można się posrać, naprawdę. Bo nie wiem, że Painkiller nie jest straszną grą, ale są poziomy, w których naprawdę nieraz się bałem. <laughs> Jeszcze jak byłem mały. Wariatkowo na przykład. To jeszcze kawałek do Wariatkowa, jeszcze parę poziomów. Albo sierociniec w dodatku. Są poziomy, w których da się przestraszyć. Okej, wow. Sobie inaczej wyobrażałem to więzienie. Jak zobaczyłem, że poziom nazywa się więzienie, w Painkillerze to wyobrażałem sobie inaczej całkiem, że jakoś takie więzienie średniowieczne, gdzie ludzie torturują, takie klimaty właśnie. Takie rzeczy bardziej mi się podobają. <laughs> Nie, że jestem sadystą, tylko lubię takie rzeczy w grach. Takie jakieś takie mroczne, ponure, takie. I w ogóle lubię się bać, jak gram, dlatego też... No Fear nie jest zbyt straszny. Ale na przykład teraz wyszła nowa gra, Amnesia się nazywa. Pewnie o niej słyszeliście. Już ją mam, przeszedłem ją całą i muszę przyznać, że naprawdę jest jedną z straszniejszych gier, jaką grałem. O, tu jest ta fajna końcówka. <laughs> Na krześle go... O. On się tak... Musimy go teraz odłączyć od prądu. I nie możemy się zbliżyć, bo on nas zacznie razić.
O, działko. Ciebie zniszczymy. Znaczy zabijemy. Ciebie też. A ciebie odłączymy od prądu. No proszę. I jeps. No i teraz pojawi się chyba koniec poziomu, tak, dokładnie. Nie użyliśmy granatnika. Czyli odblokujemy kartę. No i zobaczmy jako. O! To jest jedna z moich ulubionych kart, <laughs> którą sobie na pewno kupię i będę ją nosić chyba do końca już. Podwaja amunicję w pudełkach z amunicją. To jest po prostu cudowne. Ja uwielbiam mieć dużo amunicji. Kosztuje ta karta 500 zł, no ale i tak na nic innego nie mamy wydać. To nie jest wcale tak dużo jak na tak zajebistą kartę. No i sobie ją kupię. No i mam na razie cały komplecik. I 1000 zł, czyli też nieźle. No mam cały komplecik. Jak znajdę coś lepszego, to sobie zmienię coś lepszego. Na razie nic lepszego nie mam. No. I teraz poziom budynek opery. No i zaczynam budynek opery. Tak, zaczynamy budynek opery. Jak widzicie, też nie jest on zbyt... Jest z naszej epoki, z naszych czasów. Jakieś tutaj bloki są. Zaraz wejdziemy do opery, też takiej nowoczesnej bardziej. Ale fajny jest poziom. Tak, żeby odblokować kartę, musimy zebrać przynajmniej 100 dusz. Dusz tutaj jest do zebrania 151, czyli powinno się udać. No, teraz sobie sekrecik odkryję na początek dobry. Cholera, nie udało się. <laughs> Jak nagrywałem sekrety z Painkillera, to w taki sposób przekombinowany pokazałem, że trzeba te kosze jakoś tu ustawić, żeby potem przejść przez ten płot, a wystarczy wejść na ten śmietnik tylko. Potem to odkryłem. <laughs> Okej, wchodzimy sobie i zaczynamy poziom. Tutaj będą atakować nie wiem, Chinole, Chińczycy. To jest, dźwięki wydają jak Chińczycy z tym swoim językiem. O, tu jeszcze będą nas atakować samuraje i takie jeszcze dziwne stwory, które srają headcrabami. <laughs> Tak, headcrabami, headcraby, chyba wiecie, co to jest headcrab? Z Half-Life'a. No i to będą takie stworki, które nimi srają. Ja tak przynajmniej sobie mówię, bo to, co one wytwarzają, wygląda zupełnie jak headcrab według mnie. Zresztą zobaczycie. A cholera, zapomniałem zbierać duszę. A szybko to im zniknie. Okej, mam 6, no, mam 5 duszy. Muszę, nie mogę zapomnieć, że muszę zbierać te dusze. Boom. Oczywiście wszystkich nie muszę. Oj cholera, chciałem mu w nogę, żeby tam gdzieś nigdzie mi nie wyleciał, bo wtedy dusza by przypadła. Nie muszę wszystkich zbierać, ale muszę zbierać 100.
Tak, na górze mam licznik tak naprawdę. Po lewej od strzałki, która mi pokazuje wroga, mamy zabite potwory, a po prawej ile dusz zebrałem. No i na razie mam zabitych 10 czy 12, a dusz zebranych 9. Czyli to jest taki licznik, mogę kontrolować, czy zbieram te dusze, czy nie. O cholera. Okej, mam. O, 12 z 14, czyli jest nieźle. O, fajna muzyczka, nie? Też mi się bardzo podoba na tym poziomie. W ogóle mi się podoba. Zaraz dojdziemy do opery, głównej tam hali. I tam będzie duża walka dosyć. I będą te stworki, które srają headcrabami. O, gaśnice. Gaśnice tu eksplodują, więc trzeba uważać. Duszyczki zbieramy. Później, o ile pamiętam, będzie zadanie, że nie mogę zabrać ani jednej duszy. I to wbrew pozorom będzie bardzo trudne zadanie. Nie zbierać ani jednej duszy. No ale będę musiał je wykonać. <laughs> Tak już sobie postanowiłem.